Dzień dobry. Nagram ten materiał, ponieważ jest to ostatni raz, kiedy cokolwiek udowadniam, bo widocznie ktoś mi chyba nie wierzy, że tego przelewu nie ma, więc sobie sprawdzimy teraz i wszystko będzie nagrane, ponieważ właśnie przed chwilą dostałem wiadomość, że w załączniku przesyłamy potwierdzenie płatności i prosimy o dokładne sprawdzenie historii przelewów bankowych na koncie bankowym, nie na stronie firmy PayU. Ze swojej strony zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. No dobrze, zobaczmy sobie potwierdzenie przelewu, co mi kompletnie nic nie daje, ponieważ tego przelewu nie otrzymałem. Ale sprawdźmy sobie. 15 luty. To jest moje konto bankowe. Przejdziemy sobie do wybierz z kalendarza. 15 lutego został wykonany przelew, więc ja sobie zaznaczę od 14 do dnia dzisiejszego. No i pokaż, OK. Żeby jeszcze przefiltrować, wprowadzę kwotę 215 zł 99, więc ja wprowadzę od 215 do 216. I żeby nie było niejasności, wszystkie uznania i nie ma tej wpłaty. Więc ewidentnie coś jest zrobione nie tak. Jeżeli ten materiał nie jest dowodem na to, że coś z waszej strony poszło nie tak, to wówczas wtedy, ja teraz nikomu nie chcę grozić, to jest jedynie lojalnie uprzedzam, zgłoszę się do odpowiednich organów, które będą wiedziały, co z tym zrobić, będą wiedziały, co mi podpowiedzieć. Więc jeżeli to nie jest dowodem i firma, czy pan, czy pani, z którym teraz koresponduję, nie poczuwają się do tego, żeby zwrócić pieniądze, to tak też właśnie zrobię. Proszę mi odpowiedzieć, widząc to, co tutaj teraz wyświetlam, co pan lub pani o tym sądzi.